Myślisz o maturze z języka niemieckiego, ale nie wiesz, jak się skutecznie do tego przygotować? Zdradzę Ci sekret. Jest tyle materiałów, tyle książek i Ty giniesz w gąszczu tych informacji. Moi kursanci, którzy mi zaufali, cieszą się teraz dobrą pracą, dobrymi zarobkami i podróżami bez barier. Możesz się przygotować, ale zostało mało czasu. Wiesz, co jest ważne, czego się nauczyć, a co można odpuścić? Jeśli nie, to zapisz się na bezpłatne szkolenie, jak skutecznie przygotować się do matury z języka niemieckiego, które osobiście poprowadzę ja, jako egzaminator matury języka niemieckiego. Wiem, o co chodzi. Pokażę Ci, co jest ważne, czego trzeba się nauczyć, jakich błędów unikać, jak je poprawić, ażebyś nie stracił swoich punktów. Skomentuj słowem webinar, a ja wyślę Ci zaproszenie na bezpłatne szkolenie. To jak? Widzimy się na szkoleniu?